Na co należy zwrócić uwagę, kupując mieszkanie w bloku? Jeśli interesuje Cię ten temat, koniecznie daj lajka. To jeden mały klik, taki like jak na Facebooku, a, a to pomoże nam za pomocą algorytmów YouTube dotrzeć do większej ilości słuchaczy. Jeśli jesteś po raz pierwszy na kanale, koniecznie zasubskrybuj kanał. Ok, skoro dałeś lajka, subskrybujesz kanał, zaczynamy. Kupując mieszkanie, apartament, większość z nas porównuje takie, takie zmienne jak cena, lokalizacja, wielkość i różnego typu standardy. I to jakby jest dość łatwe, można w zasadzie wiele z tych czynników już sprawdzić online. Natomiast chciałbym powiedzieć o czymś, o czym wielu z nas tak naprawdę zapomina i co jest bardzo ważne podczas zakupu nieruchomości w budynkach wielorodzinnych. Otóż najważniejszą rzeczą tak naprawdę przy zakupie tego typu nieruchomości jest odpowiednie dobranie terenu inwestycyjnego. I to, co, na czym powinni się przyszli właściciele, współwłaściciele skupić, to jest właśnie ten teren. Czyli szczegółowo trzeba sprawdzić, co tak naprawdę przynależy do danego budynku. Czy jest to teren, nazwijmy to tak, po obrysie, czy może jest także teren przyległy, tak zwane podwórko, bądź inny teren, który służy do tego, aby na przykład zaparkować pojazdy, bądź na przykład jako teren zielony. Czyli bardzo często deweloperzy sprzedają inwestycje, pokazując różnego typu wizualizacje. Należy pamiętać, że taka wizualizacja, gdzie, na której widzimy właśnie takie budynek, spacerujących ludzi z pieskiem, samochody zaparkowane, a to tylko wizualizacja i tak naprawdę trzeba sprawdzić, co przynależy do księgi wieczystej. I tutaj pojawiają się pierwsze, pierwsze sygnały do tego, aby właśnie sprawdzić, co znajduje się na danym terenie, na przykład różnego typu przyłącza.
Chodzi o to, aby do budynku należały także właśnie przyłącze do, z wodą, przyłącza dotyczące ogrzewania, ponieważ jeżeli to będzie znajdowało się poza terenem przynależącym do tej nieruchomości, może się okazać, że ktoś któregoś dnia zażąda opłat za przesył i w ten sposób będzie mógł dowolnie podnosić opłaty związane z, z tak zwane miesięczne opłaty utrzymania nieruchomości, czyli tak zwany czynsz. Podobna sytuacja dotyczy właśnie miejsc postojowych, parkingu. Ten teren przyległy mm, musi być wpisany w księgę i należeć do właścicieli, bo jeżeli na przykład inwestor zakończy inwestycję, wspólnota mieszkaniowa będzie, mm, zrobi sobie tam na terenie przyległym jakieś miejsca postojowe. A może się okazać, że po pewnym czasie zwróci się właściciel tego terenu z żądaniem zapłacenia za ten czas, kiedy się bezumownie korzystało z gruntu. A nie są to jakieś przypadki odosobnione. W, w zasadzie znane są już te przypadki od, od, że tak powiem, lat dziewięćdziesiątych i to spółdzielnie wymyśliły taki, taki, taki myk, że w momencie, kiedy dany budynek chce się odłączyć od zarządzania przez spółdzielnię mieszkaniową, może się okazać, że tak naprawdę są tylko właścicielami gruntu po obrysie budynku i spółdzielnia może zażądać na przykład jako zarządca innych terenów tak zwanych opłat chodnikowych, czyli korzystania z chodników na osiedlu, różnego typu właśnie miejsc postojowych, bądź nawet za przesył. Nieodosobnione są to przypadki obecnie, zarówno przez spółdzielnie mieszkaniowe, jak i prywatnych zarządców nieruchomości. Przykładowo w Kołobrzegu od nowoczesnych apartamentów zażądano od właścicieli opłat różnego typu za przesył i odcięto media jako, jako rodzaj szantażu i zażądano podwójnego tak zwanego czynszu. Podobna sytuacja dotyczy właśnie miejsc postojowych.
I wszystko w zasadzie z tych rzeczy sprowadza się do terenu. I teraz jeżeli mówimy o właśnie terenie, na którym postawiono nową, zrealizowano nową inwestycję, warto, aby przyszły współwłaściciel nieruchomości zbadał, jakie jest, jakie było wcześniejsze przeznaczenie tego terenu. Otóż wielu, wielu deweloperów, wielu inwestorów nabywa grunty, które są gruntami na przykład e, mm, łąkami, bądź polami, bądź jakimiś terenami bagiennymi, za na przykład złoty, jeden złoty od, od, czy nawet taniej od metra. I później w wyniku przekształcenia tego terenu w teren inwestycyjny, czyli jakiś tam urzędnik podpisuje um, właśnie takie, takie przekształcenie tego terenu na, na teren budowlany tych działek, to jest stukrotne czy dwustukrotne wzrost wartości. Oczywiście no, taka decyzja jest bardzo korzystna dla e, dewelopera i e, nabywając właśnie mm, mieszkanie w, w nowych, w nowych budynkach, należy sprawdzić, jaki jest, jaka jest przeszłość tego gruntu. Otóż, jeżeli coś zostało przekształcone praktycznie z dnia na dzień z terenu bagiennego w, czy łąki, czy pastwiska w teren inwestycyjny, może się okazać, że ten teren będzie ciągle miał problemy z wilgotnością, z odpowiednim odprowadzeniem wód. I na przykład wielu współwłaścicieli nieruchomości nie wie o tym, że to deweloper odpowiada bardzo często w umowach dotyczących właśnie nabywania terenów pod inwestycje, odpowiada za należyte utrzymanie dróg wewnętrznych na przykład, czy systemów odprowadzenia wody. Z jednej strony może to rodzić duże problemy w przyszłości, to znaczy te tereny mogą być cały czas narażone na właśnie ciągłe błęd, złe odprowadzanie tej, tej wody, jak również ogromne koszty, bo z takich terenów bardzo często trzeba płacić za, za to, żeby jakimiś beczkowozami czy, czy innymi tą wodę, która na przykład nie, nie, nie wsiąka z uwagi na to, że to są jakieś torfowisko byłe bądź glina znajduje się pod tym, pod tym jakąś warstwą piasku, woda nie wsiąka i cały, całe jakby rzeki <laughs> płyną i niszczą, niszczą tereny zielone na przykład, jeżeli to są jakieś domy, Jest to duże zagrożenie dla budynków wielorodzinnych typu blok, dlatego że w momencie, kiedy znajdują się jakieś piwnice czy, czy garaże, no to w zasadzie cały czas będzie dochodziło do podtopienia tych, tych części tych budynków. I co jest najgorsze, w długiej perspektywie może to doprowadzić do erozji na przykład, zniszczenia elementów metalowych, które znajdują się wewnątrz konstrukcji żelbetonowych i tak naprawdę do tego, że dany budynek będzie wymagał ogromnych nakładów inwestycyjnych bądź nawet zburzenia i wybudowania ponownie. Także reasumując, kupując mieszkanie w budynku wielorodzinnym i porównując różnego typu zmienne, uważam, że każdy mądry właściciel nieruchomości powinien sprawdzić teren, na którym zostało to wybudowane, czyli jakie, kiedy zostało to przekształcone w teren, w działkę budowlaną i czy spełnia, no i zatem spełnia normy przewidziane dla działek budowlanych oraz jakie tereny przyległe są, należą do tych, do tej, do tej inwestycji, czy przyłącza znajdują się na terenie tym, że nie będzie trzeba płacić różnym zewnętrznym właścicielom, inwestorom za to, za przesył, oraz czy różnego typu drogi, system kanalizacji, czyli to wszystko, co deweloper w umowach miał zagwarantować, będzie łatwe do wykonania i utrzymania w należytym stanie, a co za tym idzie, czy nie będzie to generowało ogromnych kosztów dla współwłaścicieli nieruchomości w przyszłości. A fajną rzeczą oczywiście jeszcze już na koniec taką, którą warto zrobić, jako, jeżeli jeszcze tego nie ma, to jest doprowadzić światłowód do danego terenu i to już wspólnota mieszkaniowa powinna, nowo zawiązana albo, albo zarządca terenu o to zadbać. Taki światłowód, w, no to już jest teraz standard, ale to potrafi znacząco podnieść wartość danego, danej inwestycji, bo na dzień dzisiejszy wielu, wielu z nas pracuje z domów zdalnie, więc, więc bądź nawet zwykła rozrywka i wszelkiego typu usługi telekomunikacyjne, no, opierają się właśnie na, taką, na, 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 na światłowodzie, a nie na tradycyjnych kablach. Zatem przyłączenie tego też jest, może wpłynąć na, na właśnie podniesienie wartości Twojej nieruchomości. Ok. Wydaje mi się, że to jakby taki początek rozważań na temat właśnie tego, jak, na co zwrócić uwagę przy zakupie mieszkania w budynku wielorodzinnym. Jeśli masz jakieś swoje pomysły, napisz w komentarzu. Na naszym kanale jest ponad sto materiałów dotyczących rozliczenia kosztów nieruchomości wspólnych, prawidłowego zarządzania nieruchomością. Dlatego jeżeli chcesz dołączyć do nas, do grupy mądrych właścicieli nieruchomości, koniecznie subskrybuj ten kanał, poleć go znajomym i dołącz na naszej, do naszej grupy na Facebooku, gdzie także poruszamy różnego typu problemy, tematy związane właśnie z nieruchomością wielorodzinną typu blok. Lajkuj, komentuj, subskrybuj. Do usłyszenia.